W Dworze Skrzynki odbyła się wizyta studyjna grupy samorządowców, przewodników turystycznych i przedstawicieli lokalnych grup działania z całej Wielkopolski.
Nowy obiekt na mapie turystycznej aglomeracji poznańskiej, który już tutaj mocno zaistniał. No i chodzi o to, żeby wiele osób dowiedziało się, że to jest obiekt konferencyjny, że to jest obiekt szkoleniowy, ale że również jest to siedziba Instytutu Skrzynki, który ma zadanie promować ofertę kulinarną i kulturalną powiatu poznańskiego. No i szczególnie te kulinaria są tutaj ważne, bo jest to też siedziba szlaku Smaki Powiatu Poznańskiego, więc branża skorzystała z tego zaproszenia, wszystkie miejsca na liście zostały zapełnione. No i mieliśmy okazję zapoznać się z obiektem, z jego działalnością, pozwiedzać, no a teraz przyszła pora na kulinarię.
Dwór ma swoją bazę noclegową. Mamy dwadzieścia siedem pokoi, to jest pięćdziesiąt trzy miejsca. Mamy restaurację, mamy trzy sale konferencyjne, mamy wspaniałą galerię fotografii, mamy izbę pamięci, mamy plac animacyjny i plac grillowy. To wszystko może być znakomitym elementem do wykorzystania podczas, podczas planowania i organizowania pobytu gości z zagranicy czy z innych rejonów Polski tutaj w powiecie poznańskim, w sercu naszego kulinarnego dziedzictwa, bo warto powiedzieć, że Instytut Skrzynki prowadzi szlak kulinarny Smaki Powiatu Poznańskiego i Dwór Skrzynki jest naszą kulinarną stolicą powiatu.
Wydarzenie zorganizowane zostało wspólnie przez Powiat Poznański, Instytut Skrzynki oraz Poznańską Lokalną Organizację Turystyczną.